Woda daje ochłodę, relaks, zabawę. Ale potrafi być też nieprzewidywalna. Czy wiesz, że wystarczy chwila nieuwagi, by wakacyjny dzień zamienił się w groźną sytuację? Zanim wskoczysz do wody, zatrzymaj się na chwilę. Ten film podpowie Ci, co musisz wiedzieć, by nad jeziorem było nie tylko przyjemnie, ale i bezpiecznie. Przygotowanie do wyjazdu nad jezioro. Wakacyjna spontaniczność to coś pięknego, ale nad jezioro lepiej jechać dobrze przygotowanym. Odpowiednie rzeczy w plecaku mogą zdecydować o tym, czy nasz wyjazd będzie bezpieczny i komfortowy. Co warto zabrać? Czapkę z daszkiem lub kapelusz. Słońce nad wodą potrafi być zdradliwe. Nakrycie głowy to podstawa, szczególnie dla dzieci. Krem z filtrem UV. Promienie słoneczne odbijające się od tafli wody opalają 2 razy szybciej. Woda do picia. Organizm szybko się odwadnia, zwłaszcza podczas zabawy w upale. Strój dostosowany do pogody. Luźne, przewiewne ubrania, strój kąpielowy, ale też coś cieplejszego na wieczór. Kapok dla dzieci i osób nieumiejących pływać. Obowiązkowy przy korzystaniu z łódki, kajaka, rowerka wodnego czy nawet zabawy przy brzegu. Telefon z naładowaną baterią. Najlepiej też z zapisanym numerem alarmowym 112. Informowanie bliskich. Dlaczego to ważne? Zanim ruszymy na jezioro, warto poinformować kogoś bliskiego o swoich planach. To drobna rzecz, która może uratować życie w sytuacji awaryjnej. Dlaczego to takie ważne? W razie problemu, nagłego wypadku, złego samopoczucia, awarii sprzętu czy utraty zasięgu, ktoś będzie wiedział, gdzie cię szukać. To szczególnie ważne, jeśli wybierasz się w mniej uczęszczane miejsca, z dala od głównych plaż i ratowników. Wybór miejsca do kąpieli. Nie każde miejsce nad jeziorem nadaje się do bezpiecznej kąpieli. Choć dzikie brzegi mogą kusić spokojem i brakiem tłumów, to właśnie tam czyha najwięcej zagrożeń. Dlatego najważniejsza zasada brzmi: kąp się tylko w miejscach strzeżonych, gdzie obecny jest ratownik. Dlaczego to takie ważne? Obecność ratownika oznacza, że ktoś czuwa nad Twoim bezpieczeństwem i w razie potrzeby zareaguje błyskawicznie. Strzeżone kąpieliska są regularnie sprawdzane. Dno zostało zbadane, nie ma tam ostrych przedmiotów, wirów ani zarośli. Oznaczenia plaży pomagają zorientować się, gdzie można pływać, a gdzie obowiązują zakazy.
Lepsza infrastruktura, toalety, przebieralnie, kosze na śmieci, cień. To też wpływa na komfort i bezpieczeństwo. W strzeżonych kąpieliskach nad jeziorem woda jest regularnie badana przez służby sanitarne. Oznacza to, że jest monitorowana pod kątem czystości, obecności bakterii i innych zagrożeń zdrowotnych. Kolorowe boje i flagi. Co oznaczają? Kolorowe oznaczenia na plaży to nie ozdoby. To znaki, które ratują zdrowie i życie. Oto jak je czytać. Czerwone boje wyznaczają granice kąpieliska. Nie wolno ich przekraczać. Białe lub pomarańczowe boje mogą oznaczać strefy dla dzieci lub granice strefy dla niepływających. Zielone boje, czasem stosowane do zaznaczenia strefy dla umiejących pływać. Flagi na maszcie ratownika. Zielona flaga. Można się kąpać, warunki są bezpieczne. Żółta flaga. Zachowaj ostrożność, na przykład pogarszająca się pogoda, fala, wiatr. Kąpiel możliwa, ale ryzykowna. Czerwona flaga. Zakaz kąpieli. Wchodzenie do wody grozi niebezpieczeństwem. Bezpieczna kąpiel i zabawa nad wodą. Woda to źródło świetnej zabawy, ale tylko wtedy, gdy korzystamy z niej mądrze. Wystarczy chwila nieuwagi, by beztroska zmieniła się w niebezpieczeństwo. Dlatego warto znać kilka kluczowych zasad bezpiecznego zachowania nad wodą. Stopniowe wchodzenie do wody. Po co to robić? Po opalaniu albo intensywnej zabawie na słońcu ciało jest rozgrzane, a naczynia krwionośne rozszerzone. Gwałtowne zanurzenie się w zimnej wodzie może spowodować szok termiczny, a nawet utratę przytomności. Nie kąp się zaraz po jedzeniu. Tuż po posiłku organizm skupia się na trawieniu i nie jest gotowy na wysiłek fizyczny. Kąpiel w takim momencie może skończyć się skurczami, zawrotami głowy lub nawet zasłabnięciem. Zasady bezpiecznego używania sprzętu wodnego. Sprzęt wodny to jedna z najpopularniejszych atrakcji nad jeziorem. Daje mnóstwo frajdy i pozwala odkrywać zakątki niedostępne z brzegu. Ale korzystanie z niego to też odpowiedzialność i konieczność przestrzegania zasad bezpieczeństwa. Bez względu na to, czy jesteś dzieckiem, dorosłym czy doskonale pływasz, zawsze zakładaj kamizelkę ratunkową przed wejściem na sprzęt wodny. Bezpieczeństwo zaczyna się już przy wsiadaniu. Wsiadaj spokojnie, pojedynczo, najlepiej z pomostu lub brzegu. Usiądź od razu na swoim miejscu i nie zmieniaj pozycji podczas rejsu.
Zachowuj spokój na wodzie, na sprzęcie wodnym. Nie wstawaj. Nie przechylaj się gwałtownie. Nie wykonuj nagłych ruchów. Nie żartuj, nie popychaj, nie strasz innych. Tylko jedno nieodpowiedzialne zachowanie może doprowadzić do wywrotki. A na środku jeziora to może być bardzo niebezpieczne. Ochrona przed słońcem i owadami. Letnie dni nad jeziorem mogą być piękne, ale też zdradliwe. Słońce i owady potrafią skutecznie uprzykrzyć wypoczynek, a nawet zaszkodzić zdrowiu. Dlatego warto zadbać o ochronę. Nie tylko przed wodą, ale i przed tym, co czai się nad nią i wokół niej. Owady, mali, ale uciążliwi goście. Nad jeziorem często pojawiają się komary, meszki, kleszcze i osy. Ich ukąszenia bywają bolesne, a czasem nawet niebezpieczne, szczególnie dla alergików i małych dzieci. Jak się chronić? Używaj środków odstraszających owady, dostosowanych do wieku użytkownika. Zakładaj dłuższe ubrania w godzinach wieczornych. Lekkie, przewiewne, ale zakrywające ręce i nogi. Unikaj słodkich napojów i nie zostawiaj jedzenia bez przykrycia. W szczególności słodkiego, ponieważ przyciąga ono osy i pszczoły. Jak dbać o bezpieczeństwo nad jeziorem? Chwila nieuwagi, zły krok, silny skurcz w wodzie – to wszystko może doprowadzić do niebezpiecznej sytuacji. Dlatego tak ważne jest, by wiedzieć, jak rozpoznać zagrożenie i co robić, gdy ktoś potrzebuje pomocy. Szybka i właściwa reakcja może uratować życie. Jak prawidłowo wezwać pomoc? W sytuacji zagrożenia najważniejsze to zachować spokój i działać szybko. Numery alarmowe, które warto znać. 112. Ogólny numer alarmowy działa w całej Unii Europejskiej. 601 100 100 to bezpośredni numer do Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego WOPR. Jeśli jesteś na strzeżonym kąpielisku, zawołaj ratownika wodnego, on wie, co robić i jak szybko działać. Nigdy nie próbuj samodzielnie ratować tonącego. Wakacje nad jeziorem mogą być pełne radości, relaksu i niezapomnianych chwil, ale tylko wtedy, gdy pamiętamy o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. Dobre przygotowanie, wybór strzeżonego kąpieliska, rozwaga podczas zabaw w wodzie i odpowiedzialne korzystanie ze sprzętu wodnego to klucz do spokojnego wypoczynku. Zawsze dbaj o siebie i swoich bliskich, obserwuj otoczenie i reaguj, gdy widzisz zagrożenie. Bo najważniejsze jest to, by po wakacjach wrócić do domu, tylko z pięknymi wspomnieniami.
Zobacz także nasz poprzedni film o bezpiecznych wakacjach nad morzem. Nie zapomnij także zasubskrybować mojego kanału.